Cześć Artur, to była naprawdę emocjonująca walka. Jedna z niewielu, która dotrwała do końca. Twoje umiejętności, mimo tego, że wszedłeś na dzień przed galą, były naprawdę na wysokim poziomie. Ty chyba jesteś cały czas w treningu, nie?
No właśnie nie, ja tak, dlatego zakończyłem karierę, nazwijmy to sportową, no, może nie karierę sportową, bo podejrzewam, że jeszcze gdzieś zawalczę sportową walkę, ale na poziomie KSW na tą chwilę nie, bo wiesz, ja mam firmy, ja mam firmy, które otwieramy, na przykład teraz Anią Sowi, także
Właśnie do tego też chciałam zaraz... To mnie właśnie zdziwiło. Dopiero co sushi zostało otwarte. Ale zróbmy tak, że porozmawiamy najpierw o walce, a potem wiesz, o tych dalszych tematach.
dokładnie. Okej, dobra, no więc, ale dobra, więc chodzi o to, że ja nie jestem w treningu i to mnie troszkę boli, że
Ja myślę, że bolała to dzisiaj, boli Adama wątroba po tym, jak go skopałeś.
no trochę w tą wątrobę przyjął, ale wystał. Podejrzewałem, że osoba, która dużo koksuje, no bądźmy szczerzy, on nie jest naturalny, no te mięśnie no, <laughs> nie wyglądają na...
Adam nie jest naturalny.
Nie, to dlatego myślałem, że jeżeli ktoś, tak się zawsze mówiło u nas na bramkach, jak stałem w różnych klubach, że jak jest duży gość, to zawsze wal wątrobę, ponieważ on koksuje, no to ma przez te sterydy bardzo dużą wątrobę i ją łatwo naruszyć. I dzisiaj Adam dużo dostał w tą wątrobę, a mimo to ustał, dlatego no szacunek, może jednak aż tak mocno nie bije teścia, jak podejrzewałem.
Na telewizorze, jak oglądaliśmy, to był taki kontrast. Adam właśnie dostawał, wiesz, tak gdzieś do pasa w dół, a ty tam na odwrót i on był czerwony, wiesz, właśnie w tych częściach dolnych, a ty w górnych.
A ja gdzie indziej.
Tak. <laughs> Czy te ciosy czuć w trakcie właśnie walki?
Wiesz co, ja poczułem jedno kolano, bo ja mam problem z jelitami przez ostatni tydzień bardzo mocny.
Dobrze, że Adam to nie wiedział.
Dobrze, że nie wiedział. On wypuścił jedno takie kolano, które nie było mocne, ale na ten mój wrażliwy brzuszek podziałało. Ja się bałem, że po prostu jeżeli on to zauważy i zacznie uderzać w dół, no to ta mata zmieni kolor i wolałem przyjmować na głowę niż na tułów.
Kasjusz z Popkiem się już biją.
O tak, rzeczywiście, no.
Dobra, dawaj w takim razie szybka, szybka tak, analiza.
Dobra, to lecimy. Szybka analiza.
Kto wygrywa?
No jeszcze chyba nikt.
Jeszcze nikt.
W boksie to jest to, że oni się tak biją <laughs> przez dłuższy czas i tego tak do końca nie będzie widać.
Ej, patrz na to, my rozmawiamy, dopiero co zszedłeś z oktagonu i już jest koniec całej gali. Jakby to zleciało tak szybko, że całe szczęście, że daliście nam to show i możliwość obejrzenia jakiejś walki dłużej niż 30 sekund.
No bo wszystkie dzisiaj się szybko kończą raczej. No tak. Ja tutaj podejrzewałem, że
Pozwólmy sobie, że pamiętasz, jak rozmawialiśmy na ostatnim...
Tak.
To samo było, była jakaś ciekawa walka i mimo tego, że rozmawialiśmy, to gdzieś tam kątem oka oglądaliśmy, więc ty możesz komentować, bo ty się na tym bardzo dobrze znasz.
Ale wiesz co, Ania będzie zadowolona, że ci nie patrzę w oczy, ani ty mi, a więc jak najbardziej możemy patrzeć w telewizor.
Dobra, to patrzmy i jak będzie działo się coś ciekawego, wartego uwagi, to pozwolę tobie, że ty będziesz tutaj komentował, a my przejdziemy dalej właśnie do samego Adama Oknińskiego.
<laughs>
Jak odczucia właśnie po walce z kimś, kto gabarytowo najzwyczajniej po prostu przewyższa ciebie?
No wiesz co, tutaj nie gabaryty, tutaj ja się bardziej obawiałem o... Adam ma bardzo podobny staż treningowy do mojego i bałem się, że po prostu wykorzysta bardziej swoje umiejętności, tak? Bądźmy szczerzy, jego masa, na przykład w walce, gdyby się przeniosła do parteru, byłaby dużo, dużo, dużo cięższa. Próbowałem go tam w pewnym momencie obalić, <laughs> obudzić też.
Obudzi to teraz Kasjusz Popka, widzę.
<laughs> No, próbowałem go obalić i oczywiście odbiłem się jak od ściany, więc tutaj no te moje argumenty również były nieco skrócone. No, widzę, że tak ładnie wymieniają panowie otwarcie tą, co wymiana, raz Kasjusz, raz Popek. W ogóle macie ciekawy wywiad, bo tak? No i super. <laughs> Nie, no widać, że Kasjusz bardziej zamyka Popka pod siatką i bardzo dobrze. No, to jest to, że trzeba też odpowiednio się ustawiać w klatce. Na poziomie wczesnym, tak jak tutaj większość zawodników to robi, dla nich nie ma znaczenia, gdzie oni stoją, czy stoją pod siatką, czy stoją na środku oktagonu, a to jest cholernie ważne i tak jak na przykład tutaj Kasjusz zamykał Popka pod siatką, to automatycznie dawał sobie większy wachlarz, no przykładowo na przykład do obrony, bo mógł odskoczyć, no a Popek stojąc.
A ty właśnie odnośnie odskakiwania bardzo ładnie uciekałeś dzisiaj przed Adamem.
No tak, no wiesz, no najgorsze co zrobić, to stanąć z większym chłopem i zacząć wymieniać ciosy, no bo to nie jest... Ja mu nie mam co udowadniać, że mam silniejszy cios, bo nie mam silniejszego. Jego masa ręki pewnie równa się masie mojej nogi, więc no tutaj, no, tak jak mówiłem wczoraj w wywiadach, że ja muszę użyć swojego IQ, no i tutaj takiego fighterskiego i myślę, że to akurat się udało.
Game plan jaki był? Taki jak pokazałeś w klatce, czy jakieś założenie było troszkę odbiegające od tego?
Nie było jakoś tak game planu, wiesz, był taki plan B, którego nie powiem, bo nie wdrażaliśmy go w życie.
Kiedyś się przyda, kiedyś się przyda.
Tak, kiedyś się przyda, bo podejrzewam, że to nie jest moja ostatnia walka z większymi chłopami. Chociaż dzisiaj wpadłem na pomysł walki 2 na 2. W sensie ja jako zawodowiec, wiem, że na przykład Szuli jest tutaj na kontrakcie i Szuli jako zawodowiec i dostajemy po jednym freak fighterowcu.
Okej, no.
<laughs>
Dwóch freakfighterów.
Po jednym freaku.
Dwóch freaków.
Po jednym freaku. Nie no, tak nawet wpadłem, <laughs> Od razu zestawiłem Szuliego na przykład z Bagietą, bo mają podobne fryzury. No ale no pomyśl, no i taki Szulo Bagieta team.
Ciekawe, no.
No i ja bym musiał mieć łysego kogoś, tak? No to co, może Cichy? No, może Cichy by się zgodził? No nie wiem, no, jakiegoś łysego bym sobie wziął i dwóch na dwóch. Nie miałem nigdy takiej walki, znaczy no w klatce, więc ciekawie by było.
A jak myślisz, że skończyłaby się dzisiejsza walka Normana z Adamem?
Norman ma inny styl, wiesz, on lubi przyjmować, dostawać i tak dalej, więc tutaj on by stał za podwójną gardą. Dla Adama też pewnie byłem niewygodny, bo on się spodziewał innego zawodnika stylistycznie. Norman ma to, że on stoi, za podwójną się schowa i wymienia ciosy. Troszkę jak Adam dzisiaj próbował to robić, także
Czyli nie mógłbyś ocenić, który z nich by miał według ciebie większe szanse na wygraną dzisiaj?
nie wiem, wiesz, tutaj ciężko powiedzieć, bo tak jak mówię, Adam raczej w mojej ocenie by wymieniał te ciosy z Normanem, ja tych ciosów starałem się uniknąć, dzięki temu jestem dalej piękny.
<laughs> Prawda, w ogóle jeżeli chodzi o twoje obrażenia, to ja jestem w szoku, że ty przed chwilą walkę stoczyłeś. A odnośnie samego KSW, dlaczego twoja kariera na tym etapie już dobiegła końca? Taki główny powód.
No czasu nie ma, wiesz, na trening. Ja wiem, jak trenowałem, kiedy miałem troszkę mniej lat i wiem, że teraz tego czasu na okres przygotowawczy tak naprawdę powinienem poświęcać więcej, bo potrzebuję więcej czasu na regenerację, bo już jestem po prostu stary. A przez to, że priorytety w moim życiu się zmieniły, to ja już mniej jestem sportowcem, bardziej jestem ojcem i
Stawiasz na bliskich po prostu.
patrzę prawdzie w oczy. W KSW są nowi, młodzi, gniewni, utalentowani, wiesz, oni mają jeszcze całą karierę przed sobą, a ja nie lubię przegrywać, ja nie chcę tam, wiesz, chodzić jako worek, a na tą chwilę i potem sobie pluć w brodę, że kurde, mogłem mocniej się przygotować. Mogłem oczywiście mocniej, ale to za cenę życia rodzinnego, a dla mnie życie rodzinne na tą chwilę ma największą wartość, także widzisz, popatrz, ja teraz wstałem, przyjechałem, tu zrobiłem walkę i dzięki temu jutro o 14:30 jestem w Gliwicach z małym na basenie i jest wszystko pięknie, nic mi nie ma, wiesz, przygotowując się do KSW, to bym miał co najmniej 2 miesiące wyjęte z życia, prawdopodobnie bardzo dużo wyrzeczeń, czyli na przykład bym jakiś basen musiał z małym odpuścić, no bo nie miałbym siły i traktowałbym niedzielę po prostu regeneracyjnie. Żal mi, że kurde, już nie jestem w tym KSW, no ale wolę, wczoraj dałem takie porównanie, że mając 60 lat, wolę, że jak wypiję jedno piwo więcej, komuś ponarzekać, że jestem jakimś tam niespełnionym sportowcem.
Niż być cenionym, ale samemu.
Tak, niż tak, wiesz, niż się jąkać na przykład, niż bardzo ładnie. No tak przynajmniej jeszcze te zdania jakoś składam, a tak wiesz, no, małemu chcę pokazywać świat i opowiadać o nim, a nie na zasadzie
No i to jest w tym wszystkim piękne.
Wiesz, no nie, no kurde, małe jest najważniejsze, a...
I niech tak zostanie. Dziękuję tobie, Artur, bardzo za rozmowę i jeszcze raz serdecznie gratuluję wygranej.
Dziękuję, dziękuję bardzo.